Chcemy na osiemdziesiątą rocznicę powstania w getcie warszawskim zrobić wystawę, która będzie poświęcona doświadczeniom i przeżyciom ludności cywilnej żydowskiej w czasie powstania. Tak się utarło w tych rocznicach i w upamiętnieniach, że się co roku najwięcej mówi o tych, którzy walczyli. Tych ludzi z bronią walczących z Niemcami było w getcie w kwietniu czterdziestego trzeciego roku prawdopodobnie nie więcej niż tysiąc, a oprócz nich było pięćdziesiąt tysięcy cywilnych mieszkańców, cywilnych Żydów. Ludzi, którzy się od kilku miesięcy przygotowywali do przetrwania, którzy budowali schrony, bunkry, skrytki, kryjówki, stawiali fałszywe ściany. Ale ci ludzie, którzy siedzą w schronach i którzy w inny sposób walczą z Niemcami niż ci z bronią w ręku, są jak najbardziej godni naszej uwagi. I ich wysiłek, ich cierpienie, ich doświadczenie, ich poświęcenie, ich uczucia chcielibyśmy na tej wystawie przedstawić. Będzie też o nadziei, będzie też o strachu, będzie też o miłości. I mamy nadzieję, że, że w ten sposób można będzie ich lepiej poznać i lepiej zrozumieć.